50-lecie Black Sabbath przypada w 2020 roku, ale Sabbaci przyzwyczaili nas już w późnych latach 90., że lubią robić reedycje swoich klasycznych albumów, jednak 50-lecie Paranoid to zobowiązuje do tego, żeby wydać coś na bogato. I tak jest właśnie z boksem Black Sabbath Paranoid Super Deluxe, który wyszedł w dwóch wersjach, wersja CD i wersja winylowa. Zobaczmy, co mieści się w wersji CD, takim naprawdę potężnym boksie, który zawiera no, bardzo, bardzo ciekawe <laughs> mamy tutaj wydawnictwo. Oczywiście jest Black Sabbath, oryginalny album Paranoid, jest wersja remasterowana, do tego mamy dwie koncertówki oraz wersję w opcji kwadrofonicznej. Otwierając box, mamy tasiemkę. To już było w wydaniu Black Sabbath koncertówki. Podnosząc tasiemkę, zobaczymy zaraz resztę zawartości. Album ze zdjęciami pokazujący nagrania, skład, kredyty, zdjęcia z czasów nagrań, pierwsza sesja zdjęciowa Sabbathów, publikacje. Ogólnie historia tego, jak Black Sabbath nagrywali Paranoid, jak Paranoid przebijało się do mediów, jak media i prasa reagowali na nowość na rynku. Chociaż już po debiucie chyba wszyscy spodziewali się, że ten zespół nie powiedział ostatniego słowa. Przyjrzyjmy się tej fotografii, ponieważ ona za chwilę będzie w trochę większym formacie. Więc książka taka Paranoid z fajnym takim rysem historycznym, jak album przebijał się do mediów. Tutaj broszurka koncertowa, broszurka informacyjna o trasie, o Black Sabbath ze zdjęciami. Ładny jeszcze młody Ozzy. Jedno z zdjęć sesji zdjęciowej. Klasyczne zdjęcia. Fajny gadżet, chociaż pamiętajmy, że w wydaniu koncertowym Deluxe Black Sabbath były także kostki, co mogło być ciekawe. No i wracając do tematu zdjęcia, które już się pojawiło w książce dołączonej do wydawnictwa. Mamy potężny plakat, który nam się prawdopodobnie nie zmieści w kadrze, bo panowie postanowili Pokazać fanom, że jednak te plakaty to była dla nich ważna rzecz i te sesje zdjęciowe, potężny plakat, który można fajnie oprawić w ramkę, powiesić sobie i mieć zawsze Black Sabbath u siebie gdzieś na ścianie. No i przejdźmy do tej zawartości głównej. Zawartość główna, czyli albumy i po kolei. Wspomniany już Black Sabbath Paranoid, wydanie digipakowe, bez książeczki, ale warto też zauważyć, że bardzo fajnie rozwiązano opcję, by płyta się nie rysowała. Mamy wszystko w foliowej kopertce, także krążek się z pewnością nie porysuje. Opcja z dźwiękiem kwadrofonicznym, coś idealnego dla fanatyków brzmienia. Fajnie, że Black Sabbath w to poszli, teraz coraz więcej zespołów myśli o reedycjach kwadrofonicznych, także sytuacja jak najbardziej na czasie. Warto też powiedzieć, że w środku to się praktycznie niczym nie różni, mamy dokładnie takie same dwie wersje. Koncertówka numer 1 i też archiwalne zdjęcie, ładna setlista. I koncertówka numer 2, aż płyta wyleciała z wrażenia. To jest właśnie fajne, tak jak wspomniałem, te foliki to jest coś, co z pewnością przyda się, ponieważ album się nie porysuje, a to jest w takich kopertkowych wydaniach, gdzie mamy właśnie tak zrobioną płytę. Płyty się często rysują, a to jest bardzo ciekawe rozwiązanie. Cena to około 300 zł. Można znaleźć na stronie Black Sabbath, można znaleźć na stronach dobrych sklepów muzycznych. Dla fanów pozycja obowiązkowa.